Siema. Nie, po jaką książkę?
A.
Ale może być...
Bo czekam na kolegę.
Chodźcie tu bliżej. Ale mogę być kolegą. Nagrywamy coś takiego, sonda uliczna ogólnie. Możesz tam patrzeć. Gdzie wy idziecie? Ale to krótkie pytanie i krótka odpowiedź i tyle.
Nie.
Słuchajcie, ja mogę być twoim... I ja zostanę twoim kolegą, zabiorę książkę.
Nie. No.
Słuchajcie, i tylko jedno pytanie. No ale czemu takie piękne oczy i nie pokażesz? Chodź tu bliżej.
No, dobra, no. <laughs>
Słuchajcie, ja mam takie pytanie. Czy kobiety, czy faceci powinni utrzymywać kobiety? Wiecie, o co chodzi?
To znaczy?
No na przykład płacić za wszystko, że kobieta musi być tylko piękną, a facet pracuje i tak dalej.
Nie. Nie. Nie, na pewno nie.
Zdecydowanie nie.
No ale już, no, no.
Ja uważam, że po... uważam, że kobieta powinna być samowystarczalna dla siebie.
Dajcie ja obok was usiądę, bo...
No, samodzielna.
Bo tak stoję jak... O, dobra. Jak kobieta ma być? Którą? Jaką?
Ma być samowystarczalna i samodzielna, tak.
Tak. Dokładnie.
Aha, no bo my dzisiaj już nagraliśmy z dziesięć odcinków, w sensie dziesięć filmików i różne zdania były. Zdania były podzielone. Co wy uważacie o tym? Jak, co myślicie?
Nie, no ja uważam, że kobieta nie powinna polegać na mężczyźnie. Mężczyzna po prostu powinien ją wspierać. Żeby kobieta czuła, że ona sama dużo potrafi, tak.
Mm, wspieram. Czyli motywować. Czyli jesteś piękna i takie rzeczy robić, tak?
Tak, tak, żeby miała motywację, ale w żadnym wypadku nie może jej utrzymywać. Nie.
Dobrze, a jeszcze dla, to do sondy oczywiście potrzebujemy. Ile macie lat?
osiemnaście.
Po osiemnaście.
osiemnaście.
Czyli co, studia już na pierwszym roku, na drugim?
No nie, dopiero maturka.
No.
A, dopiero po maturze. A już wiecie, gdzie idziecie na studia?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie mam pojęcia.
A dorabiacie co w ogóle? Jak, jak minęły wam wakacje? Bo to ostatni miesiąc, nie? Tych najdłuższych wakacji.
Już się skończył.
No, ale jeszcze wrzesień przecież.
No ale wrzesień to już jest szkoła.
No, ale wy przecież po maturze już.
No nie, właśnie teraz będzie maturka.
A, do, rok maturalny. O Jezu, dziewczyny, to...
Maturze.
No.
Tak, wiecie, wyglądacie tak pięk, takie piękne dziewczyny. Ja myślałem, że wy jesteście właśnie tymi samowysta... O. Dobrze, jest okej. Okay. Jak nas w ogóle widać? Fajnie? Chłopaki się stresują. Ja im obiecałam, że kebaba kupię, jak ten.
O.
O. <laughs>
Też bym tak zrobiła.
Oni też dorabiają. Dobra, a powiedzcie, czyli wy co, nie dorabiacie, nie pracujecie nic teraz?
Nie, ja na razie nie.
Nie no, w wakacje pracowałyśmy.
Tak? A, ale odpoczywałeś?
Nie, ja nie pracowałam. Tak.
A ty gdzie pracowałeś?
A, ym, dorabiałam w sensie. To jest taka praca... O Jezu, nie wiem jak...
Nie, no nie krępuj się, no powiedz, wszyscy byliśmy...
Mm, nie wiem jak to powiedzieć, w sensie, nie wiem...
No taki dorabiałeś sobie.
No tak, ale nie, nie to...
Legalne coś?
No, tak, tylko ja nie wiem jak tą pracę w ogóle nazwać, w sensie no...
No, no to powiedz, czy...
Właśnie też myślę, jak to powiedzieć.
Chałupnictwo, o, nie wiem, mało to jest w sumie taka
No,
Na czym to polegało?
znana. O Jezus, no, e, <laughs> składasz jakieś e, kartony, jakieś
takie pudełka.
Na magazynie gdzieś?
właśnie... No tak, o, no.
Rozumiem. I jak byłaś zadowolona z wypłaty?
Nie.
<laughs> Za mało.
Uważam, że powinna być większa. Dużo większa.
Czyli ile, ile ci płacili?
<laughs> O, nie powiem. <laughs>
Ale więcej niż dwa tysiące złotych?
O, Ja tygodniówkę odbierałam, więc jakby no, no średnio płacili.
Aha. No dobra, a dziewczyny, no teraz wiecie, klasa maturalna, to trzeba już powoli tak się zastanawiać, co chcecie osiągnąć w życiu, co chcecie dalej robić, jakie w ogóle są wasze marzenia, wasze cele.
<laughs> Zdać maturę.
Jeszcze o tym nie myślę na razie.
A jakieś studia już wybrane, kierunki konkretne?
Nie.
Nie, może ekonomia, coś takiego.
Nic konkretnego na razie.
Na razie nie.